Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała.
Chwała Tobie, Panie. Wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Arcykapłani więc i faryzeusze zwołali Sanhedryn i rzekli: cóż zrobimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w Niego, a przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsce święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: Wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod rozwagę, że lepiej jest dla was, aby jeden człowiek umarł za lud, niżby miał zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus ma umrzeć za naród. I nie tylko za naród, ale także po to, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Odtąd Jezus już nie występował otwarcie wśród Żydów, tylko odszedł stamtąd do krainy w pobliżu pustyni, do miasta zwanego Efraim, i tam przebywał ze swymi uczniami. A była blisko Pascha żydowska. Wielu przed Paschą udawało się z tej okolicy do Jerozolimy, aby się oczyścić. Oni więc szukali Jezusa i gdy stanęli w świątyni, mówili jeden do drugiego: jak wam się zdaje, czyżby nie miał przyjść na święto? Arcykapłani zaś i faryzeusze wydali polecenie, aby każdy, ktokolwiek będzie wiedział o miejscu jego pobytu, doniósł o tym, by można go było pojmać. Oto słowo Pańskie.
Dzisiaj nie słyszymy słów Pana Jezusa, ale widzimy, co takiego dokonał. Wiemy, że w domu Marii była też Marta i ich brat Łazarz. I Łazarz był już martwy, kiedy Pan Jezus tutaj przyszedł do tego domu w Betanii i dokonał wielkiego cudu wskrzeszenia umarłego. Czyli Pan Jezus jest dawcą życia.
Tylko Bóg daje życie i może go odbierać. Wobec takich cudów nie można przejść obojętnie. Ktoś umarł i przychodzi ktoś, kto mu daje życie. Ale wobec takiego dobra, które się dzieje, jest sprzeciw. Sprzeciw tych, którzy chcą, aby było tak, jak było. Nic się nie zmieniło. Bo co to będzie, jak wszyscy uwierzą w Jezusa Chrystusa? Pojawia się lęk. Przyjdą Rzymianie i zniszczą to święte miejsce i cały nasz naród. Tak sobie wyobrażali. Bo wyobrażali sobie Mesjasza politycznego, że stanie na czele powstania i będzie walczył zbrojnie z Rzymianami o wolność narodu izraelskiego. Jednak kiedy był przesłuchiwany, jak wiemy, zapytany przez Piłata, Pan Jezus odpowiedział: Królestwo moje nie jest stąd. Gdyby było stąd, to słudzy moi by się bili o mnie. Dlatego też i pierwsze czytanie należy czy- rozumieć z księgi proroka Ezechiela bardziej duchowo, czyli ten nowy Izrael to już jest Izrael, którym jest Kościół. Tym pasterzem, tym drugim Dawidem jest sam Jezus Chrystus z pokolenia Dawida. Jutro usłyszymy, że wjeżdżający Pan Jezus na osiołku do Jerozolimy był witany jako syn Dawida, Hosanna synowi Dawidowemu. I ten pasterz, o którym sam Pan Jezus o sobie mówił, ja jestem dobrym pasterzem, znam swoje owce, a one mnie znają i oddaję swoje życie za owce, aby owce miały życie w obfitości. Jest zapowiedziany ten pasterz właśnie u Ezechiela. Jest zapowiedź też odwrócenia się od bożków. Już nie będzie się kłaniać, kalać swymi bożkami, wstrętnymi kultami i wszelkimi odstępstwami. Uwolnię ich od wszelkich wiarołomstw, którymi zgrzeszyli. Oczyszczę ich i będą moim ludem, ja zaś będę ich Bogiem. Jeżeli ktoś dorosły przygotowuje się do chrztu, to musi w sposób taki wyraźny wyrzec się wszystkich swoich bożków. Najpierw musi je nazwać. Co wcześniej, przed nawróceniem było dla niego bożkiem. Może jakieś kulty pogańskie, ale może to był człowiek niewierzący, ale wierzący w siebie, wierzący w pieniądze, wierzący w jakieś układy, władze. I tego musi się wyrzec, bo jeżeli tego się nie wyrzeknie, będzie dalej uprawiał bałwochwalstwo, czyli oddawał cześć swoim bożkom.
Natomiast ktoś, kto chce należeć do Jezusa Chrystusa, który jest Panem i Królem i Zbawicielem, to rezygnuje z oddawania czci, czyli służenia tym swoim bożkom czy sobie samemu i zaczyna służyć Jezusowi Chrystusowi. Ta obietnica, że zamieszkają w tym właśnie tej ziemi obiecanej, to jest obietnica nieba. Trzeba w sposób duchowy tutaj to rozumieć, że takim naszym celem naszego istnienia, naszego życia jest zamieszkiwanie w domu Ojca po wieczne czasy, na zawsze. I zawrę z nimi przymierze pokoju, będzie to wiekuiste przymierze z nimi, osadzę ich i rozmnożę, a mój przybytek pośród nich umieszczę na stałe. Mieszkanie moje będzie pośród nich i ja będę ich Bogiem, oni będą moim ludem. Tym nowym ludem jest Kościół, a to przymierze to krzyż Jezusa Chrystusa, który jest uobecniany na każdej mszy świętej. I słyszymy, że tam jest właśnie now, krew wiecznego, nowego i wiecznego przymierza, przelana za nasze grzechy. I tutaj zmagają się dwie, można by powiedzieć, siły. Ta Boża siła, która nas prowadzi do nieba, ale też jest tajemnica nieprawości. Są też demony, jest duch tego świata, który najpierw kusi strachem. Strachem przed tym, co Bóg może uczynić w naszym życiu. I czasem straszy nas krzyżem, straszy tym, że Bóg, jeżeli będzie chciał realizować swoją wolę, to nam wszystko pozabiera. Może da nam chorobę, jakieś nieszczęście. Czasem jak się przechodzi po cmentarzu, można przeczytać, na przykład ktoś zginął w wypadku samochodowym, takie epitafium: Bóg tak chciał. Więc już tutaj mamy takie przeświadczenie, że Bóg nie chce, żebyśmy byli szczęśliwi, tylko chce, żebyśmy na przykład nagle zginęli. Nie. Bóg chce, żebyśmy byli szczęśliwi. Tu musimy sobie na samym początku to powiedzieć. Bóg nie stał się jednym z nas i przyszedł na świat i umarł na krzyżu po to, żebyśmy byli nieszczęśliwi, tylko właśnie po to, żeby nas uratować od nieszczęścia. Tym, co najbardziej nam zagraża, to nasza pycha, nasze ego, nasze pomysły na to, żebyśmy byli szczęśliwi. I często potrzebujemy korekty. Bóg musi nas korygować, żeby nas chronić przed nami samymi i przed pomysłami złego ducha.
Zobaczmy, że ci wykształceni i arcykapłani, uczeni w piśmie, cały Sanhedryn, elita rządzących, a jednocześnie okupowanych przez Rzymian, elita Izraela nie poznała swojego Boga, Mesjasza, na którego oczekiwała. Dlaczego biedni, czasem niewykształceni, poszli za Jezusem, widząc te znaki, a ta właśnie elita, no może z wyjątkiem Nikodema, który po cichu był zwolennikiem Pana Jezusa, czy Józefa z Arymatei, czy może późniejszego Szawła, czyli Pawła, ale to były wyjątki. W większości, dlaczego ta cała elita nie chciała przyjąć Pana Jezusa, Jego planu? Właśnie dlatego, że się bali. Że się bali, że będą musieli oddać władzę, że to On będzie teraz nimi kierował. A jeżeli On pokieruje, no to nie będziemy mieli nad tym żadnego mieli wpływu. To jest niebezpieczne. Możemy stracić autorytet, stracić dobre imię. On nas zna, wie, co nam się kryje. Lepiej to wszystko zatuszować. Po co, żeby wyszły nasze ukryte grzeszki, różne jakieś korupcje, nasze układy z okupantem. To wszystko lepiej, żeby Izraelici nie wiedzieli, jak bardzo jesteśmy skorumpowani. Lepiej, żeby jeden umarł, niż żeby wszyscy byli narażeni jak, na jakiś skandal. To jest ta myśl, która gdzieś może towarzyszyć przez wieki. Ludzie czczący takiego swojego bożka, który się nazywa w cudzysłowie, w cudzysłowie oczywiście święty, bo to nie jest święty, tak zwany święty spokój, i jeżeli nie chcą przyjmować Bożej obecności, Bożej woli, Bożego działania, to będą robić wszystko, żeby Boga w sobie zabić. I to może być dosyć niebezpieczne, bo pod pozorem ludzi, którzy są pobożni, chodzący do kościoła, przyjmujący komunię świętą, a nagle może się okazać, że tacy ludzie idą i wybierają na przykład prawo za zabijaniem dzieci nienarodzonych, wybierają związki jednopłciowe, wybierają to, co jest związane z kulturą śmierci, a więc życiem niemoralnym, życiem, które prowadzi do piekła. I taki sposób, możemy powiedzieć, Pan Jezus jest w jakiś sposób w, na, w takim życiu nawet katolików zabijany, mordowany.
I może być tak z jednej strony, niech żyje Chrystus, Hosanna, Niedziela Palmowa, jak wiemy, ale może być też za chwilę Wielki Piątek i ukrzyżuj Go na śmierć z Nim. Dlatego potrzebujemy na nowo uświadomić sobie, że jeżeli chcemy być tymi owcami dobrego pasterza, to potrzebujemy zrezygnować ze swoich bożków, z opierania się na sobie, na innych ludziach, na, so, na tym, co się już do tej pory posiada. Stać się wolnym, nie zniewolonym, który ciągle się czegoś boi, że straci. Ktoś powiedział, że gdybyśmy tak wzięli Stary i Nowy Testament, obliczyli wszystkie wersety, które tam są i otworzyli dokładnie na środkowym wersecie, to jest to, ja tego nie sprawdzałem, ale podobno jest to Psalm sto osiemnasty, ósmy werset, który brzmi: lepiej się uciec do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciec do Pana. I wtedy rzeczywiście idziemy za Chrystusem, nie pokładamy nadziei w swoich siłach, nie ufamy sobie, bo każdy z nas, i ja, i ty, jesteśmy grzesznikami. To, co jest pewne, to pewne jest to, że Bóg nas kocha. Bóg chce dla nas szczęścia. Ale też jest pewne, że bez Jego pomocy nie pójdziemy za Nim, nie dojdziemy do nieba. Nie ma na świecie człowieka, który bez pomocy Bożej mógłby osiągnąć życie wieczne. To jest herezja, tak zwana herezja dobrych ludzi. To jest pycha. Jeżeli ktoś twierdzi, niepotrzebny mi jest Bóg, bo jestem dobrym człowiekiem i tak będę zbawiony. To jest pycha. To jest pelagianizm. To jest herezja. Dlatego święty Augustyn, który przeżył w swoim życiu różne słabości i grzechy, sam powiedział, że Bóg stworzył nas bez nas, ale nas nie zbawi bez nas. To znaczy człowiek sam się nie zbawi, ale też i Bóg bez człowieka nie może go zbawić. Potrzeba tutaj współpracy. Bóg udziela łaski, ale człowiek musi odpowiedzieć na tę łaskę. Musi być współpraca. Bez łaski nie będziemy zbawieni i bez współpracy z łaską również. Dlatego na początku, przed tym Wielkim Tygodniem, warto sobie tak postanowić, może pomyśleć, co możemy zrezygnować dla Chrystusa, może o jakimś poście, o jakimś wyrzeczeniu, może więcej czasu na tym, żeby się zatrzymać przy Chrystusie ukrzyżowanym, przemyśleć też swoje życie, za kim tak idę, co mnie pociąga, co powoduje, że jestem niespokojny, czegoś się boję, że stracę. Może w ten sposób jestem kuszony, tak jak ci z Sanhedrynu byli kuszeni.
A może Pan Jezus chce po prostu, żebyśmy pozwolili się poprowadzić, pozwolili się ogarnąć swoją łaską, łaską Bożą. Bo często tak jest, że może wystarczy tak jak Maria, jak była w Betanii i przyszedł Pan Jezus, Marta się chrzątała, robiła dobre rzeczy, ale się denerwowała i krzyczała: czy to obojętne ci, że moja siostra zostawiła mi samą, gdy ja się tak tutaj staram? Powiedz jej, żeby mi pomogła. I wtedy Pan Jezus tak bardzo delikatnie do Marty powiedział, bo ją bardzo kochał. Powiedział: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba tak niewiele. Maria wybrała lepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Przed świętami jest dużo sprzątania, dużo pracy, a może właśnie pomyślmy o jeszcze lepszej cząstce. Bo sprzątanie, praca, tutaj przygotowania, różne pokarmy są ważne, ale żebyśmy nie zapomnieli o tej najważniejszej cząstce. I później, kiedy Pan Jezus był w tym domu, to odpoczywał. Zauważmy, że tuż przed swoją śmiercią, kiedy już był przyjęty po niedzieli palmowej, to poszedł do domu Marii, domu Marty. I tam został bardzo mile i czule wręcz przyjęty. Co robiła Maria? Ona przygotowała bardzo drogocenny taki flakonik olejku nardowego. Nard to bardzo cenne zioło, bardzo pachnące, taki kosmetyk, który kosztował prawie roczną pracę. Rok trzeba było odkładać, aby kupić coś takiego i ona to w jednym dniu, w jednym momencie stłukła, wylała na jego stopy, ocierała łzami, ocierała, przepraszam, włosami. Jedni byli zdziwieni, a jeden był zgorszony. Kto był zgorszony? Judasz. Judasz nie miał myślenia sercem, nie patrzył sercem, tylko patrzył przez liczby. Wszystko na liczby przeliczał. I przeliczył, że to trzysta denarów. A może dzisiaj potrzeba nam przestać myśleć liczbami, a zacząć myśleć sensem, szukając w tym wszystkim Bożej miłości, Bożej woli i tego, czego Bóg chce. Jaki jest nasz sens życia, do czego nas Bóg zaprasza.